Siemano, z tej strony Manna zNieba i chciałbym wam ogłosić taki oto konkurs z okazji 1300 widzów, no nawet ponad, bo aktualnie mam 1383 widzów. A więc w konkursie do wygrania będą dwa konta premium do Minecrafta i mam aż dwa konta, czyli mogą wygrać dwie osoby. I wymagania, żeby wziąć w ogóle udział w tym konkursie, no to trzeba być moim widzem, czyli musisz mnie subskrybować, musisz polubić ten filmik, musisz zasubskrybować użytkownika Polski Bigos, link do jego kanału będzie w opisie tego filmu oraz musisz w komentarzu napisać biorę udział i liczbę. Na przykład biorę udział 1, no i jeśli będziesz jako pierwszy pisał, a powiedzmy jeśli ktoś przed tobą napisał biorę udział 50, no to ty musisz napisać biorę udział 51. I konkurs będzie do końca października i później jakoś pierwszy albo drugi listopad będzie rozstrzygnięcie i ja wylosuję za pomocą takiego, są takie strony, gdzie tam się można wylosować i tyle, ile osób weźmie udział, no to spośród tylu będzie to losowanie. No, tak więc co? Jeśli chcecie wziąć udział, to musicie mnie subskrybować, ten filmik polubić, zasubskrybować użytkownika Polski Bigos i napisać biorę udział i liczbę. I to by było na tyle. A więc życzę wam wszystkim powodzenia i trzymajcie się. Siema.